Salon Polityczny Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, Szymon Hołownia, kandydat na prezydenta, jest naszym telefonicznym gościem. Witam pana.
Dzień dobry.
I nie od polityki zaczniemy. Jak dziś tutaj, tuż przed Wielkanocą, która będzie inna niż wszystkie dotychczasowe w pierwszym dniu Triduum Paschalnego, czuje się człowiek, który mówi sam o sobie, że praktykuje na granicy dewocji?
To jest bardzo trudne, wie pani, ja mam duży kłopot z uczestniczeniem w obrzędach religijnych za pośrednictwem komputera, czy telefonu, czy jakichś innych środków technologicznych, bo jednak jestem przywiązany do tej myśli, że to się powinno dziać w czasie i miejscu rzeczywistym, więc jest mi podwójnie trudno. Natomiast no, trzeba będzie po prostu wpisać się w tym roku bardzo wyraźnie i wyjątkowo. Już powiem to jako <laughs> nie kandydat na prezydenta, ale po prostu jako chrześcijanin w to, co jest treścią tego tygodnia, no bo przecież 2000 lat temu to było dokładnie to, opowieść o samotności, o wyrzuceniu, o pewnym uwięzieniu, znaczy nawet a później fizycznym uwięzieniu, o takim wykluczeniu i takim odcięciu od świata człowieka, który ostatecznie został skazany na śmierć, a później zmartwychwstał, jak chrześcijanie wierzą, więc to jest jakby wejście niezamierzone przez nas w samą istotę, taką esencję, nie już rytuał, ganianie z tymi święconkami, ganianie z załatwianiem tych wszystkich przedświątecznych zakupów, tylko jesteśmy jakby fizycznie zmuszeni przez sytuację do takiego wyobcowania, do takiego doświadczenia, do poczucia tego, co działo się rzeczywiście 2000 lat temu. Już nie jesteśmy obserwatorami, ale aktorami, aktywnymi uczestnikami tego klimatu i tej rzeczywistości. Już nie śpiewamy o samotności i odcięciu i o odosobnieniu, tylko rzeczywiście to przeżywamy. Dzisiaj jesteśmy w środku tej historii.
No to jeszcze raz zapytam, jakie ma na ten czas zadanie i powinności dobry katolik, który do kościoła pójść nie może z powodów epidemicznych, który nie weźmie udziału w drodze krzyżowej i który pokarmów do święcenia, o czym pan wspominał już, nie zaniesie.
No, myślę, że przede wszystkim powinien wykorzystać ten czas, jeżeli ma na to siły i zasoby, żeby spotkać się, żeby zrealizować to, co też i w Ewangelii jest opisane, czyli po prostu zamknąć się w swojej izdebce i modlić się do tego, który słyszy i wie wszystko i być z nim w tym osamotnieniu, w tej pustce, która też w tym momencie go otaczała, bez relacji społecznych w kompletnym dramacie, który wtedy się odbywał. Natomiast myślę, że też to zawsze jest tak w tej tradycji chrześcijańskiej, że modlitwa musi mieć ze sobą post i jałmużnę, żeby działała. A więc my musimy zacząć, post mamy jakby wymuszony, tak? No bo musimy robić mniej, ale też pamiętać o tym, że to fizyczne...
Ale ten wymuszony to się chyba tak słabo liczy.
Jak wymuszony.
No nie, znaczy, ale to pytanie, jak on jest przeżyty, wie pani, bo nawet jeżeli post jest bardzo spektakularny, ale ma za sobą jakąś dziwną intencję, to się stanie tak zwanym fitnessem czy dietą, ale na pewno nie będzie postem, więc to jest kwestia...
Nie? Fitnessem dla ducha.
No tak, no ale to jest kwestia wewnętrznego nastawienia. Post się nie dzieje w lodówce czy przy stole, tylko post się dzieje wewnątrz człowieka. To jest poprzestawanie na tym, co wystarczy. Natomiast jałmużna, czyli wrażliwość, czyli otwarcie się na innych. To jest strasznie trudne w sytuacji, w której sami cierpimy w tym zamknięciu, i jeszcze szukać jakiegoś takiego myśli o tym, że ktoś może czuć się gorzej, że ktoś może mieć ciężej i starać się mu pomóc zdalnie, czy to przez internet, czy przez jakąś wpłatę, czy przez wysłanie wiadomości, czy przez zadzwonienie, czy przez jakąś troskę. Wie pani, ja wczoraj zajmowałem się u siebie też w sztabie tematem 500 000 polskich kierowców, którzy nie mogą wrócić na święta, kierowców tirów, kierowców autobusów, bo albo stoją na niemieckich parkingach, albo nawet jak już wjechali do Polski, to się nie mogą ani przetestować, a ze sklepów są wyrzucani i piszą o tym wprost, bo każdy się ich boi, bo nie wiadomo skąd przyjechali.
No dobrze, i jak im można pomóc? Jak im może pomóc kandydat na prezydenta, który nawet nie jest posłem?
Można im pomóc. Ja mogę im pomóc, no więc właśnie o to chodzi. Ja mogę pomóc trąbiąc na prawo i na lewo. Wczoraj żeśmy o tym napisali, miliony osób to przeczytały, zaczęły się zastanawiać, jak pomóc. Być może ktoś, kto czyta, będzie inaczej traktował takiego człowieka, jak wejdzie do niego do sklepu. Być może ktoś wreszcie w jakimś ministerstwie to przeczyta i uruchomi system testów, czy otworzy system testów tak, żeby ci ludzie mogli na nowo połączyć się ze swoimi rodzinami. Mam teraz głos. Ja nie mam teraz siły realnej wyrażanej przez narzędzia państwa, ale mam głos. Natomiast głos obywatela w demokracji to też coś, obok czego nie można przejść do porządku dziennego, bo bywały sytuacje w demokracji, że to głos doprowadzał do tego, że zmienią wszystko.
A czy zasada ograniczonego do 5 osób udziału wiernych we mszy świętej powinna być utrzymana także podczas Wielkanocy? Dlatego, że z drugiej strony niektórzy buntują się przeciwko temu, wskazując, że przecież w tramwaju jest mniej miejsca niż w kościele, w autobusie również i tam jest dużo więcej osób.
No tak, ale nie jesteśmy w stanie w kościele upilnować, jak ci ludzie ze sobą siedzą. Po drugie, nie jesteśmy w stanie wymóc na nich, jak się okazuje, tego, żeby komunię przyjmowali na rękę, a nie w tej wersji, do której wszyscy w Polsce albo większość jest przyzwyczajona, czyli do ust. Poza tym to jest zawsze okazja do tego, żeby tych ludzi przyszło jednak więcej, no bo wielkie święto. To jest też kwestia psychologiczna. Powinno się po prostu te obostrzenia bezwzględnie utrzymać, dlatego że nie pójście teraz do kościoła, nie to, że pójście, tylko nie pójście do kościoła jest aktem miłości i miłosierdzia chrześcijańskiego, jest zadbaniem o to, żeby nie złamać piątego przykazania. To są takie paradoksalne czasy i takie paradoksalne wymogi, że nie pójście na mszę jest dobrym uczynkiem, a nie pójście. I powinniśmy to sobie uświadomić wszyscy, którzy przed takimi dylematami stajemy. Naprawdę wytrzymamy. To nie jest tak, że to już tak będzie do końca życia.
Dzisiaj rząd ma przedstawić decyzję, czy restrykcje i zasady związane z epidemią koronawirusa, nie tylko te dotyczące kościołów, zostaną utrzymane. Czy pana zdaniem powinny zostać utrzymane?
No rząd jest trochę w trudnej sytuacji, patrząc z tego punktu widzenia, dlatego że jeżeli poluzuje restrykcje, to być może rzeczywiście gospodarka nie obumrze tak szybko i będzie więcej czasu na jej ratowanie. Ludzie trochę się, że tak powiem, wyluzują psychicznie i wyjdą wreszcie z domów i może zaczną inaczej patrzeć na świat po tym zamknięciu, ale to oznacza drugą falę epidemii za chwilę. Więc to jest pytanie, na które naprawdę trudno jest i bardzo głęboki niepokój społeczny w związku z tym związany. Więc nad tym się i konsekwencje gospodarcze, więc to jest rzeczywiście no, dramatyczny wybór między jednym złem a drugim złem, którego będą musieli dokonać.
A gdyby mógł pan podpowiedzieć rządowi, gdyby pan był doradcą w tych kwestiach, to co by pan doradził? Utrzymać wszystkie...
Doradziłbym utrzymać restrykcje. Tak, doradziłbym utrzymać, a nawet zwiększyć restrykcje do poziomu noszenia masek i doprowadzić do tego, że jeszcze na chwilę się zepniemy, jeszcze tych parę tygodni postaramy się jakoś przecierpieć, żeby przejść to, co najgorsze i doprowadzimy do tego, że będziemy mogli te restrykcje luzować.
Jeszcze.
To nie będzie trwało wiecznie, ale to też jest zadanie rządzących w tej chwili, żeby ludziom codziennie, nie co tydzień na briefingach prasowych, tylko codziennie to tłumaczyć, codziennie z nimi być i codziennie pokazywać, że solidarnie dzieli się te same obostrzenia, a nie czytać w prasie, że VIP-y w tej chwili załatwiają sobie ekskluzywną opiekę medyczną, na którą nie będzie stać i na którą nie będzie mógł pozwolić sobie żaden Polak, bo ich zdrowie jest ważne.
Ale to już było wyjaśniane. To wczoraj MSW wyjaśniało, że to nie ma nic wspólnego z ekskluzywną opieką medyczną, to jest instrukcja HET, ale to już w tym momencie o tym nie rozmawiajmy.
No tak.
Teraz o polityce takiej czystej. Czy rozważa pan rezygnację z udziału w wyborach, jeśli odbędą się w maju?
Nie, nie rozważam. Na obecną chwilę nie rozważam, natomiast tak jak już mówiłem wielokrotnie, mam wrażenie, że ten nielegalny, ten szulerski proces układania w tej chwili wyborów pod Andrzeja Dudę, który robi Jarosław Kaczyński, musi się zakończyć i oszust musi rozdać karty.
Dlaczego szulerski?
Mówię tu o kolektywnym oszustwie, bo to jest nielegalne, dlatego że nie wolno zmieniać prawa wyborczego, o czym mówił Trybunał Konstytucyjny w 6 i 11 roku na pół roku przed wyborami. Nie wolno procedować go w tym trybie, nie wolno wprowadzać do prawa wyborczego rzeczy, o których oni sami mówili 2 lata temu, że są niekonstytucyjne, głęboko niekonstytucyjne, naruszą tajność wyborów, powszechność wyborów, równość wyborów. Nie da się tego organizacyjnie przeprowadzić tak, żeby włączyć do tego wszystkich Polaków i głosujących za granicą. I to są pobożne życzenia, tego się po prostu nie da wykonać. A więc jest to po prostu oszustwo, a więc ten kolegialny oszust musi skończyć rozdawać karty i wtedy ja przynajmniej jako kandydat się wypowiem, natomiast ja nawet w ustawionym wyścigu, w którym jest przekupiony sędzia i wszystko jest nie tak, ja zamierzam walczyć do końca, bo o tego wymagają ode mnie ludzie, którzy mnie wsparli.
Ale to jest konsekwentne, proszę pana, żeby brać udział, jeżeli pan uważa, że to jest wszystko oszustwo, brać udział w tym oszustwie, bo to jest legitymizowanie oszustwa.
Tak, ale wie pani dlaczego? Dlatego nie. To jest pokazanie oszustowi, że nie dajemy się złamać. To jest pokazanie oszustowi, że niezależnie od tego, co on robi, nie ma wpływu i nie może dotrzeć do tej sfery we mnie, która jest moją godnością i moim honorem, ja się nie podam, bo on na to liczy. On na to liczy, że my się wszyscy wycofamy siłą, że wywrze na nas to, że zaprotestujemy, uniesiemy się gniewem, pójdziemy do domów i będziemy krzyczeć na Facebooku. A trzeba mu pokazać, że właśnie nie. I ja zamierzam pójść do tych, znaczy na dzisiaj tak o tym myślę, że zamierzam pójść do tych wyborów, wygrać te wybory, a następnie pierwszy pójść do Sądu Najwyższego i poprosić o stwierdzenie ich ważności.
A jak pan nie wygra?
A jak nie wygram, to zrobię to tym bardziej, tylko że jeżeli idę do tych wyborów, to muszę mieć świadomość tego, jak się zachowam również jak wygram i wtedy jak nie wygram.
A jak pan nie wygra, to co?
Wtedy trzeba iść do Sądu Najwyższego i niech Sąd Najwyższy oceni, czy te wybory były ważne, czy nieważne.
Pomijając szybki tryb uchwalania tej ustawy o głosowaniu korespondencyjnym, jakie niebezpieczeństwa według pana niesie samo głosowanie korespondencyjne w takiej sytuacji epidemicznej?
Takie, że pierwsze takie, że mimo że ograniczamy liczbę komisji wyborczych, jednak kilkudziesięciu członków komisji wyborczej będzie musiało spotkać się, żeby te głosy liczyć w każdej z komisji wyborczych. Ponadto osoby, które będą szły do tej skrzynki, która będzie ustawiona w gminie i wrzucały, będą miały ze sobą tak czy siak kontakt. Listonosze dostarczające 30 milionów pakietów do skrzynek pocztowych też będą, to będzie ruch, który generujemy w sytuacji w kraju, w której staramy się ten ruch ograniczyć. Ale najpoważniejsze zastrzeżenia wiążą się po pierwsze właśnie z tym kontaktem, ale po drugie też z tym, że będzie mogło dochodzić do sytuacji, w której jeżeli głosy są dostarczane do skrzynek, a nie osobie za pokwitowaniem, to jest to olbrzymie pole do fałszerstw, bo można wziąć kilka kart, można powyciągać je ze skrzynek i wypełnić znanymi sobie peselami, co dzisiaj dziennikarze podnosili, można wziąć sobie ze skrzynek pesele, znaczy z internetu pesele znanych ludzi i pogłosować za nich i to powrzucać. Nikt tego nie sprawdzi. Ponadto wielu ludzi zgłasza nam, że będą bali się, bo pracują w instytucjach państwowych, załączać w jednej kopercie, mimo że ta w środku ma być zaklejona, swoje dane osobowe, bo nie wiadomo, kto to będzie czytał w tej sytuacji, w której nie ma absolutnie żadnej obywatelskiej kontroli nad wyborami, bo nie będzie mężów zaufania w komisjach, a więc nie będzie obywatelskiej kontroli nad wyborami, a OBWE powiedziało, że też obserwatorów na takie wybory nie jest w stanie przysłać, bo one nie mają sensu. Wreszcie jest to wykluczenie obywateli mieszkających za granicą, ponieważ mówi się, że będą musieli nadać te przesyłki na własny koszt, nie będą mieli żadnego potwierdzenia, że ich głos został rzeczywiście złożony. My widzieliśmy, co się działo w wyborach w 15 roku w konsulatach i w ambasadach, jak one sprawnie były obsługiwane, te kilometrowe kolejki, które stały pod konsulatami. Ciekawe, jak to teraz się wydarzy. Pytanie o obwody zamknięte, jak w nich ludzie będą mogli zrealizować swoje prawo wyborcze.
Podsumowując, panie Szymonie, weźmie pan udział w wyborach na ten moment, taka jest pana decyzja, i nie będzie pan nawoływał do ich bojkotu, czy jak?
To jest absurd. W tej chwili nie mam sobie takiej decyzji, żeby nawoływać do bojkotu wyborów, bo i powtarzam to i powtórzę raz jeszcze, to nie obywatele powinni teraz deklarować, że rezygnują ze swoich praw obywatelskich, tylko władza powinna zadeklarować rezygnację ze swojego szaleństwa. To się powinno wydarzyć jak najprędzej. Takiej decyzji od władzy po świętach oczekuję, jak minister Szumowski przejrzy na oczy i zobaczy, z kim tak naprawdę gra i czym tak naprawdę gra. Bo wie pani, ja się wychowałem w ratownictwie, ja się wychowałem w działalności społecznej i ja wiem jedną prostą rzecz, że życie każdego człowieka jest dla kogoś najważniejsze.
Że dla kogoś on jest całym światem. Jeżeli mamy władzę, która mówi, zaryzykujemy życie choćby jednego człowieka po to, żeby ustawić te wybory tak, żeby nasz kandydat mógł wygrać, to to jest głęboko zdeprawowane państwo i głęboko zdeprawowana władza, bo ten ktoś jest dla kogoś kimś najważniejszym. Proszę poczytać profesora Flisa i jego analizy, jak pokazywał, jak po wyborach korespondencyjnych w Bawarii, na które PiS się powołuje, wzrosła liczba zakażeń na koronawirusa, mimo że były korespondencyjne. Nie wolno robić takich rzeczy.
A tutaj to bym była ostrożna, dlatego że mogła z tysiąca innych przyczyn wzrosnąć, także tutaj bądźmy ostrożni.
Tak, to prawda, ale wie pani, ale trzeba być ostrożnym również w tym sensie, że jeżeli pojawia się ryzyko, że mogłaby wzrosnąć i choć jedna osoba mogłaby ucierpieć i o tym wiemy, bo jesteśmy w środku epidemii, a nie na plaży w komfortowych warunkach, to nie powinniśmy tego robić choćby ze względu na to ryzyko, nie pewność, tylko ryzyko w stosunku do choćby jednej osoby, bo to jest głęboko niemoralne. I zastanawiam się, gdzie jest w tej chwili nasz prezydent, który powinien nas wszystkich wezwać, żebyśmy usiedli i razem zastanowili się, jak te wybory przełożyć.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Szymon Hołownia, kandydat na prezydenta.
Dziękuję pani bardzo.
Pogodnych świąt panu życzę.
Wszystkiego dobrego, pani redaktor.